O tym, że często niewielkie narzędzia, przyrządy i gadżety okazują się bardzo przydatne podczas pracy, przekonaliśmy się już sami wielokrotnie. Dlatego z tak dużym zainteresowaniem rynku spotkał się pomysł firmy Knipex na mini latarkę mającą zastosowanie w wszelkiego rodzaju pracach serwisowych i naprawczych. Latarka ma postać breloczka, który po wyjęciu z opakowania dzięki karabińczykowi i łańcuszkowi zamocować możemy na przykład w pęku kluczy. Po wypięciu z karabińczyka poprzez dwa magnesy latarkę zamocować możemy na dowolnym modelu szczypiec, na przykład w szczypcach uniwersalnych. Podczas wielu prac naprawczych i serwisowych okazuje się, że dużym problemem jest brak odpowiedniego oświetlenia. Dzięki takiemu prostemu rozwiązaniu możemy znacznie poprawić oświetlenie miejsca pracy. Docierając do miejsc trudno dostępnych, ułatwia nam to znacznie wykonanie zadania. Przykład. Branża motoryzacyjna. Często praca w komorze silnika lub wymiana, regeneracja niektórych części sprawia nam wiele kłopotu właśnie przez brak odpowiedniego oświetlenia. Dzięki takiemu rozwiązaniu praca staje się szybsza, łatwiejsza, a przede wszystkim bezpieczniejsza. Innym przykładem może być montaż elementów przewodów, złączy w rozdzielniach i w szafach elektrycznych. Tutaj, podobnie jak w motoryzacji, często występuje brak oświetlenia. Prosta latarka znacznie ułatwi nam pracę. Wreszcie mechanika maszyn. Często podczas wymiany lub regulacji maszyny również napotykamy problem oświetlenia. Oświetlenie miejsca pracy, oświetlenie narzędzia również znacznie ułatwi nam wykonanie naszego zadania. Latarkę zamocować możemy na dowolnym modelu szczypiec, na szczypcach wydłużonych, uniwersalnych, szczypcach typu klucz, a także na przykład szczypcach do cięcia, gdzie wykorzystanie latarki podczas cięcia przewodów, drutu czy innych elementów znacznie ułatwia nam pracę. Ponadto latarka może zostać umieszczona na przykład na kluczu, grzechotce czy wkrętaku, a także na młotku, który wykorzystać możemy do delikatnego pobijania elementów, co znacznie ułatwi nam pracę. Bardzo małe, przydatne narzędzie o wielu możliwościach zastosowania.